Pytam się klienta, gdzie ma centralę, bo przywieźliśmy pompę, bo chował ją gdzieś tam u sąsiada. A on mówi, że nie ma, że ja mam. Ja mówię, jak ja mam? Domek nietypowy jak na polskie warunki, ze względu na to, że u nas beton, beton, zbrojenie, beton, zbrojenie, beton.
Jakaś taka malutka ta pompa strasznie.
No to jest siódemka, to jest siódemeczka, więc...
Najcichsza pompa na rynku. Ja się z tobą zgadzam, bo nie słyszałem cichszej, także mogę tak też śmiało powiedzieć. Czym to jest spowodowane i dlaczego ta pompa jest tak cicha? A poza tym jeszcze kilka różnych innych zalet jej wymień, bo tak naprawdę według mnie nie ma w ogóle konkurencji na rynku ta pompa i
Nie ma. Zresztą teraz jest spora promocja i naprawdę nie ma konkurencji na polskim rynku, jeżeli chodzi o te pompy ciepła. I nie mam płacone za to, że o tym mówię.
też wiem.
No, od tego zacznijmy, no.
No ja ci na pewno nie zapłacę. <laughs> Rekuperacji nie ma co się rozgadywać, wiadomo, że to maszyna, najlepsza maszyna na rynku.
No dokładnie. Ale pokażcie mi jednego niezadowolonego klienta, niech się wypowie, chociaż jeden w Polsce, a tych pomp mamy już setki, jak nie tysiące pomontowane. I niech się wypowie, czy jest niezadowolony z tego urządzenia.
Cześć, witajcie.
Cześć.
Słuchajcie, jaka sytuacja śmieszna, bo dzisiaj byliśmy na robocie w Wolbromiu, a poza tym chyba widzieliście tydzień temu filmik z tej nagrywki. No i co? Okazuje się, że Krzysiu wczoraj walczył tutaj z Grzesiem na budowie pod lasem, daleko, z bocianami.
Z bocianami.
Jak ktoś nie wie, o co chodzi, zapraszam na TikToka Krzyśka Żiżki. Zobaczycie, o co chodzi z bocianami. No i z tego wszystkiego, po tej całej walce, co? Zapomnieliście centrali w ogóle wziąć i ja dzisiaj szybko po robocie przyleciałem do chłopaków, przywiozłem im centralę, także ja dzisiaj pracuję jako S&K, Klimat Control, Krzysztof Żiżka.
<laughs> Zapomnieliśmy.
Przebranżowiłem się trochę inaczej, przerzuciłem się do innej firmy. Dowiozłem chłopakom centralę, no i co, za chwilę ja uciekam, ale mówię, jak już odwiedziłem chłopaków, to może zrobimy szybką nagrywkę, co oni to montują. Także Krzysiu, kilka słów, co tu się dzieje u was.
No, z tą centralą to w ogóle był motyw taki, że pytam się klienta, gdzie ma centralę, bo przywieźliśmy pompę, bo chował ją gdzieś tam u sąsiada. A on mówi, że nie ma, że ja mam. Ja mówię, jak ja mam? No i dlatego wynikła sytuacja taka, że musiałem Piotrka prosić, żeby nam centralę dostarczył. Na szczęście się udało, więc dzisiaj skończymy temat. A co? No jesteśmy w lesie, takim naprawdę konkretnym lesie. Tutaj okolica jest piękna i fajny domek, bo drewniany domek, nietypowy jak na polskie warunki, ze względu na to, że u nas beton, beton, zbrojenie, beton, zbrojenie, beton zazwyczaj. No i co?
Krzysiu, przerwę ci na chwilę, drewniany, ale nie z bala, tylko kanadyjka, tak? Technologia kanadyjska.
No taka kanadyjska, można powiedzieć, technologia, <clears throat> czyli dom szkieletowy, o, tak w skrócie mówiąc.
Mhm.
No i co? Mamy tutaj propanówkę z drugiej strony, to możemy iść tam szybko podejść, jeszcze ją zobaczyć.
No to lecimy.
Zobaczymy, tutaj jest, co warto też właśnie powiedzieć o pompach propanowych, bo to jest najcichsza pompa obecnie na rynku i nie boję się tego powiedzieć, bo naprawdę tak jest. O, nietypowa, fajna, tutaj klient na przykład, żeby mu pasowało do elewacji, możesz pokazać, dał do malowania do jakiegoś tam superfachowca. No to jest z nierdzewki, więc ciężko jest nierdzewkę pomalować, ale ma czarną czerpnię, co nie? Fajnie to wygląda.
Dobra, Krzysiu, to Ci teraz wejdę na chwilę w słowo, bo w tym momencie, nie wiem, czy już jest w sprzedaży, ale chyba jest. Firma PFlex, oprócz czerpni standardowo z nierdzewki, robi teraz też czarne czerpnie.
Mhm. No.
Albo będzie robić, bo nawet szczerze powiem, nie patrzyłem, czy one są już dostępne, ale pewnie niedługo się pojawią w asortymencie sklepu, czyli będą właśnie dokładnie tak wyglądające kratki czerpne i wyrzutowe.
Tak. <clears throat> Fajnie się to prezentuje, tym bardziej na drewnie, bo faktycznie nierdzewka może by tu słabo wyglądała.
Dokładnie. Dobra, opowiadaj, Krzysiu, o tej pompie.
Propanowa pompa.
Jakaś taka malutka ta pompa strasznie.
No to jest siódemka, <laughs> więc w tym momencie nie pracuję, bo jeszcze jej, znaczy już mamy wszystko przygotowane, ale jeszcze jej nie odpalaliśmy. Muszę się podpiąć komputerem i odpalamy. <clears throat> Tutaj są podstawy zrobione betonowe, one są tam chyba 6 bloczków, czy 4, nie, 4 bloczki w dół, dotąd, czyli tych bloczków tak naprawdę nie będzie widać, bo tu dojdzie dotąd grunt, ziemia, więc sam tak jakby ten stojaczek będzie sobie zostanie. No i tyle, no i mamy pompę, no i twojego rekuneta pięknego w środku.
Dobra, słuchajcie, no wykorzystam okazję. Krzysztof jest fachowcem od pomp propanowych, IZZIFASTA. Słuchaj, Krzysiu, przede wszystkim powiedz to, co powiedziałeś, że najcichsza pompa na rynku. Ja się z tobą zgadzam, bo nie słyszałem cichszej, także mogę tak też śmiało powiedzieć. Czym to jest spowodowane i dlaczego ta pompa jest tak cicha? A poza tym jeszcze kilka różnych innych zalet jej wymień, bo tak naprawdę według mnie nie ma w ogóle konkurencji na rynku ta pompa i klasuje wszystkie pompy powietrzne, tak?
Mhm. Nie ma, nie ma. Słuchajcie, no możecie tam mówić o jakichś Vaillantach, Buderusach, Boschach i innych wynalazkach, które w ogóle są, przynajmniej na tą chwilę, na czynnik R32. Tutaj mamy czynnik R290, to są pompy wysokotemperaturowe. I mamy tutaj kwestię też tego typu, że tutaj jest inaczej ona skonstruowana, ze względu na to, że wymiennik mamy z przodu, a z tyłu jest wentylator, więc to też ma ogromny, niesamowity wpływ na pracę i kulturę pracy tej pompy i wysoką, bardzo wysoką modulację, bo tu jest na przykład, widzicie, no, ta pompa moduluje od 1 do 7 kW, czyli bardzo nisko, bardzo nisko jest w stanie zejść i też chodzi o ekonomię. I pominąwszy cały aspekt Copelanda, Scrolla, sprężarka, aspekt właśnie działania, czyli tak jakby głośności tych urządzeń. One są naprawdę tak mega ciche. No niestety teraz nie pracuję, więc nie możemy tego pokazać, ale jest to urządzenie premium i jeżeli chodzi o copy, to możecie wejść na stronę IZZIFASTA, na cennik 24, zobaczyć sobie, jeżeli chodzi o copy, bo jest nowa seria tych pomp, Grandis się nazywa. Zresztą teraz jest spora promocja i naprawdę nie ma konkurencji na polskim rynku, jeżeli chodzi o te pompy ciepła.
Jest to naprawdę najlepsza według mnie pompa ciepła na rynku.
Krzysiu, no ja o niej dużo też wiem.
I nie mam płacone za to, że o tym mówię. No, od tego zacznijmy, no.
No ja ci na pewno nie zapłacę. <laughs> Słuchaj, potwierdzam. Dwie najważniejsze cechy tej, znaczy trzecia też jest bardzo fajna, wykonanie z nierdzewki, także świetna sprawa, ale dwie najważniejsze rzeczy, to co powiedziałeś i podkreślimy to, czyli jest bardzo cicha ze względu i bardzo wydajna, czyli ma bardzo dobre copy ze względu na właśnie na konstrukcję, czyli wymiennik jest z przodu, połączony szczelnie z wentylatorem z tyłu, i to daje bardzo dobry efekt, raz, że hałas, drugie, że mamy pełna ilość, cała ilość powietrza trafia na wymiennik, nie ma jakichś przedmuchów, dzięki temu bardzo dobre copy.
No. Bardzo. Dokładnie. Nie ma.
No i oczywiście ta modulacja, rzecz jest niesamowita, nie znam chyba innej pompy, żeby modulowała od kilowata do 7, czyli mamy domek zapotrzebowanie łącznie na przykład 3 albo 4, ale tak naprawdę w okresach u nas nie ma mocnych zim, czyli potrzeba tak naprawdę może kilowat, 2 dostarczać ciepła do budynku, ona sobie spokojnie radzi, idzie na kilkuset watach poboru prądu, coś niesamowitego, tak?
Ja też. No dlatego tutaj mamy domek, który ma w granicach 140 m2, ale tą samą pompę mamy założoną też w domku, który ma 70 m2, ze względu na to, że ta pompa o tak głębokiej modulacji da sobie radę i nie będzie, że tak powiem, taktowała w przypadku właśnie dużo mniejszego obiektu, tak? I tam w tym domku na przykład 70-metrowym mamy grzejniki 100%, tak? I naprawdę to się sprawuje niesamowicie. Już pominąwszy dostęp zdalny, serwis zdalny, no słuchajcie, no też klienci gdzieś tam się zamotają. My mamy cały czas podgląd online na wszystko, włącznie, że możemy regulować nawet w hercach sprężarkę, obroty sprężarki, obroty wentylatora, wszystko możemy tutaj robić. Mamy podgląd do wszystkiego i w wielu sytuacjach, gdzie zazwyczaj jakiś tam instalator musi jechać do klienta, bo na przykład coś zmieni w sterowniku, nie pamięta jak to zrobić, ja to robię zdalnie, tak? Więc też opiekę klient ma.
Zgadza się. Krzysiu, ja powiem jeszcze o tym wentylatorze w tej pompie i właśnie tej konstrukcji, bo to jest idealne rozwiązanie, jedyne, które może pozwolić zrealizować mój jakiś tam pomysł w głowie.
Mhm.
Tajny na tą chwilę, ale może w końcu się uda go zrealizować. I właśnie patrząc i porównując różne pompy, ta pompa jeszcze właśnie ma tą cechę, że ma duży wentylator, który chodzi na bardzo niskich obrotach.
No bawiliśmy się tym.
Także można zejść z nim bardzo nisko, do bardzo niskiej wydajności.
Mhm.
Świetna sprawa, daje duże możliwości rozwojowe i może stworzymy w niedalekiej przyszłości świetny produkt, tak? Ale o tym może nie w tym odcinku.
Nie, nie.
Dobra, lećmy do środka, pokaż co tam jest i ja się zawijam, bo jak wiesz,
Chodźmy. Czas goni.
mi się dniówka już skończyła.
<laughs> No tak. Ktoś musi robić, żeby ktoś mógł leżeć, no.
Ja nie jestem przyzwyczajony tak, Krzysiu, ja nie jestem przyzwyczajony, żeby tak długo pracować.
Ja robię, ty leżysz.
O, to czekajcie, zanim dojdziemy.
Słuchaj, ale do pracy to Piotrek pamiętaj, że chodzi lekarz, a my chodzimy do roboty.
Dobra, Krzysiu, pokaż, opowiedz, co tu pomodziliście, PS-y, tak, PFlexowe.
No. To tak. To jest takie czyste rzeźbiarstwo było, bo musieliśmy to jakoś podwiesić do sufitu, a tutaj niestety sufit jest podwieszany, czyli regipsowy.
No niestety trafić w profile się nie udało, więc musieliśmy coś wyrzeźbić i się wyrzeźbiliśmy to w ten sposób.
Nie no, wyrzeźbiliście całkiem ciekawe. Dzisiaj mieliśmy rozterkę z rana, gadaliśmy, co tu zrobić.
No.
Krzysiu niestety po wczorajszym bocianie do końca nie wiedział, jak to rozwiązać, ale wymyśliłeś to ciekawie, szczerze powiem, nie spodziewałem się. Czyli podwieźka jest fajna, zrobiona całkiem estetycznie, elegancko.
W miarę estetycznie to wygląda. Nie jest to...
Dobra, tam mamy jakąś rurę, ale to jest rura niezależna, czyli jakaś wentylacja garażu niezależna, tak?
Tak, no klient sobie zrobił, że jak będzie wjeżdżał autem, żeby to mu tam wentylowało to pomieszczenie. No i tutaj mamy naszą <laughs> centralę.
Dobra. Grzesiu, przywitaj się. Jak tam bocianek wczorajszy?
Odleciał.
Odleciał.
Odleciał. Znaczy było kilka tych bocianów, bo to duże stado było, że tak powiem.
Dobra. Grzesia nie męczymy, dawaj dalej.
No i co? No i rekunecik, który będzie podłączony. Tu mamy też całą instalację przygotowaną. Tu mamy naszą wyrzutnię. Tak? Dobrze mówię? Nie. Czerpnia, wyrzutnia, wyciąg i nawiew z instalacji z domu. Tutaj też widać XPS-y idą jeszcze do góry, do pionów. Są skrzynki rozdzielaczowe, bo są dwa piętra. Część mamy położoną. No tu niestety, czy niestety, tu w ogóle cała instalacja idzie w sufitach, tak, podwieszanych, no, na konstrukcji drewnianej, no bo co prawda nietypowo też w tym domu, co właśnie możemy też pokazać u góry, na chwileczkę jeszcze, żeby szybko skoczyć, mamy anhydryt wylany.
No proszę.
I tu jest strop drewniany, <laughs> więc <clears throat> też była rozkminka właśnie z ogrzewaniem podłogowym, bo mieliśmy to ogrzewanie, czyli robiliśmy to całą instalację. No i w końcu konstruktor obliczył, przeliczył to wszystko i bez problemu ten anhydryt w grubości tam 4,5 cm mógł pójść na górę.
Technika, widzę, jest podobna jak do nas, czyli wypuszczacie dłuższe przedłużki, żeby w razie czego później się nie męczyć przedłużeniami.
Tak, tak, tak.
Zaraz będą obcięte.
Zawsze, no bo tutaj też była kwestia, tu był bardzo nisko opuszczany sufit, bo tu są wszystkie instalacje wodno-kanalizacyjne też akurat w tej części technicznej. I zawsze wypuszczamy dłuższe, bo później się obcina idealnie rurę, zakładany mostek jest po temacie.
Krzysiu, to ja się wtrącę, bo jedna jest taka ciekawostka. Bardzo, bardzo fajna rzecz, czyli tak jak widzicie, tu są nyple EPS-owe. Tak samo jak krótce centrali. Jest to świetne rozwiązanie ze względu na to, nie jest to stalowy nypel, który może nam zrobić jakiś mostek termiczny, gdzieś się będzie wykraplać woda, będą problemy, tylko przy takim połączeniu mamy 100% pewności, że mamy zachowaną ciągłość izolacji, nie będzie problemów z wykropleniami i takimi rzeczami, także warto stosować takie nyple EPS-owe zamiast jakichś stalowych czy stalowych ocynkowanych, czy z nierdzewki. Świetne, wydaje mi się, świetny ruch i świetne rozwiązanie.
I to też właśnie jest przecież patent Peflexa, prawda? I to jest u nich na stronie normalnie na Cennik 24, więc jak chcecie, to no, 1000 lepsze rozwiązanie niż zwykły nypel tam z nierdzewki czy ocynkowy, bo tak jak Piotrek mówił, właśnie jest cały czas, nie ma żadnych mostków termicznych. Przez ścianę, to coś, co ostatnio też oglądałem u Ciebie w filmie, Mamy też XPS-a, tą rurę przepuszczoną, żeby była ciągłość izolacji, co nie?
To jest ważne. Jedyny problem, trzeba pocisnąć trochę Peflexa. Powinni zrobić takie nyple też o rozmiarze 160, a nie ma ich, nie wiem czemu.
No.
Trzeba spytać chłopaków, bo czasem jednak są centralki na 160, chociażby dzisiaj montowaliśmy.
Tak. Mhm.
Pewnie będziecie widzieć tą instalację. Widzieliście w poprzednim filmiku, bo wydaje mi się, że ten film pójdzie po tamtym. I co? Dobra, o rekuperacji nie ma co się rozgadywać. Wiadomo, że to maszyna, najlepsza maszyna na rynku.
No dokładnie.
REQNET V400 RV. Co tu więcej mówić?
Pieniądz tutaj widać, no.
No, dobra, ale super maszyna.
<laughs> No i szafa hydrauliczna, która jest jeszcze nie znaczy jest złożona, no tam zostało nam podpięcie jeszcze tylko wody. U góry tak naprawdę instalacja już jest odpowietrzona, zalana i zostało nam tylko tak naprawdę wpiąć tą wodę, której zresztą nie będziemy uruchamiać ze względu na to, że klient jeszcze tutaj nie korzysta z ciepłej wody użytkowej ani z zimnej, dlatego nie będziemy zalewać zasobnika, żeby się to tam nie ślimaczyło nam w tym zasobniku, więc zostawiamy bez ciepłej wody użytkowej. No i dzisiaj mamy zamiar zacząć wygrzewanie wylewek.
Dobra, Krzychu, o pompę Cię spytałem, o propanówce powiedziałeś parę fajnych zdań, dlaczego warto i jakie ma tak naprawdę świetne plusy.
Znaczy,
Powiedz jakieś kilka takich ważnych, istotnych zalet tej szafy, tak, hydraulicznej.
no, szafa hydrauliczna jest no, podstawową jedną ma zaletę, bo tu jest co prawda jeszcze, wiadomo, ona jest, na niej jest folia, ale to jest całość z nierdzewki, zresztą tą folię, prawda, się ściąga. Mamy bardzo ładnie wyglądający mebelek, można powiedzieć. I mamy całą kotłownię, którą zazwyczaj tam gdzieś tam na ścianach macie poupychaną, podwieszaną. Tutaj jest cała kotłownia w tej jakby to szafie hydraulicznej, czyli w takiej lodóweczce. Mamy tutaj naczynia przeponowe, zawór trójdrogowy, mamy separator cząstek stałych. Cała kotłownia włącznie z zasobnikiem ciepłej wody użytkowej jest schowana w tej szafie hydraulicznej.
Dokładnie. Zasobnik jest w dolnej części.
Czyli w takim powiedzmy wymiary tego to jest 60 na 60 na 1,90 m, bo tu jest zasobnik akurat 200-litrowy, więc naprawdę wygląda to super, super estetycznie, tak?
Dokładnie.
I...
Może ja powiem jedną rzecz, Krzychu, nie? Bo bardzo ważna rzecz. Przychodzi hydraulik, jeden idzie rozkładać podłogówkę, inna firma robi na przykład kotłownię, trzecia firma jeszcze, nie daj Panie, podpina pompę. Jest kilka, powiedzmy, firm, które się zajmowały daną instalacją. Później się coś zepsuje, zepsuje się zaworek, bo wiadomo, że są rzeczy, które mogą się zepsuć. Mamy problem, kto to robił, kto ma gwarancję, kto dał gwarancję, czy ktoś przyjedzie na serwis, bo wiadomo, jak ciężko jest ściągnąć instalatora do jakiejś pierdoły, bo z reguły jest na jakiejś innej, ważniejszej robocie i jest problem. Tu mamy świetne rozwiązanie, bo tak naprawdę cała szafa to jest kompletna szafa, która ma jedną gwarancję i każdy element, który by się w niej zepsuł, tak naprawdę podlega gwarancji producenta, tak?
Dokładnie. Tak, i na to mamy 5 lat gwarancji. I wszystko jest schowane w jednym urządzeniu.
Dokładnie. Na szafę razem z pompą, bo to traktujesz jako komplet.
Tak jest, tak, tak. Dlatego też, no mówię, no jeżeli chodzi też o szafę, no to też jest, no nie ma lepszej szafy hydraulicznej na rynku polskim.
No zresztą
I pompy tak samo, no słuchajcie, no wiesz, możecie to negować, czy podawać jakichś tam producentów, tak jak już wymieniałem wcześniej, Ale pokażcie mi jednego niezadowolonego klienta, niech się wypowie, chociaż jeden w Polsce, a tych pomp mamy już setki, jak nie tysiące pomontowane. I niech się wypowie, czy jest niezadowolony z tego urządzenia, bo tak jak wiadomo, że też dużą częścią jakości pompy jest jakość montażu, ja się z tym zgadzam, ale mimo wszystko tutaj nie ma niezadowolonego klienta czy rozczarowanego kulturą pracy i jakością pracy tych pomp. No pokażcie mi jednego, no to wtedy będziemy polemizować na ten temat, tak?
Dobra, Krzysiu, bo strasznie drugi film nam wyjdzie, a ja to muszę przecież jakoś obrobić. Także co, jeszcze jakieś parę zdań kluczowych, chyba że coś chcesz jeszcze pokazać?
Nie, to znaczy, no, aha, no to nie będziemy pokazywać, no macie anhydryt w domu drewnianym u góry, ale to w sumie tyle.
No, jasna sprawa. Czyli generalnie podłogówka jest na piętrze i na parterze.
Tak.
W całym domu nie ma żadnych grzejników ani takich pomysłów.
100% ogrzewania podłogowego.
Dobra, co więcej, Krzysiu, no, korzystając z okazji, oczywiście musimy się trochę zareklamować, bo oczywiście pod filmem zawsze w opisie jest kontakt do mojej firmy, czyli Piotr Kłonica Klimap. Ja się zajmuję rekuperacją, czyli wentylacją mechaniczną z rekuperacją. Zawsze jest kontakt do Krzysia, czyli S&K, Klimat Control, Krzysztof Żiżka. Krzysiu robi tak naprawdę całą resztę.
Tak jest.
Na szczęście, czyli woda, kanalizacja, podłogówka, pompy ciepła, klimatyzacja.
Tak jest.
Chyba na tym możemy zamknąć. Oczywiście, jak jest problem, to troszeczkę szachujemy tą robotą i często albo razem się wspomagamy, razem robimy, albo coś wymieniamy, ale generalnie taka jest zasada. Jak jesteście zainteresowani, żebyśmy Wam wykonali jakieś instalacje, doradzili coś, pomogli w doborach albo w rozwiązaniach, śmiało dzwońcie.
Przeprojektowali, zaprojektowali, to nie ma najmniejszego problemu.
Dokładnie. Czy coś, Krzysiu, chcesz dodać?
Nie.
Wszystko jasne, nie? Dobra, słuchajcie. Żegnamy się z Wami. Oczywiście dawajcie łapki, subskrybujcie kanał, piszcie komentarze. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, hej!
<laughs> Cześć.